Widzowie, jestem na siłowni, mam tylko cztery siły, a koło nas są takie kozaki, co mają po sto pięćdziesiąt tysięcy.
Luczek, ale ty jesteś słaby, rozwalę cię w siłowaniu na rękę.
Ale jak to w siłowaniu na rękę? Ja nie chcę się siłować na łapę.
Ale ja chcę, bo jestem silniejszy od ciebie, dawaj do stolika.
O ja, dobra widzowie, musimy się teraz iść siłować na rękę z Pipkiem. On czeka tutaj przy mnie, przy stole. Y, no dobra, w takim razie dołączam i... Dobra, uwaga, i klikam, dobra, z całej siły. Ale nawalam, klikam.
Ale ty jesteś słaby, patrz co ja ci robię, bęk, nie żyjesz.
O ja, ale to było słabe. Pimpek, nie wierzę, jak ty tak szybko zdobyłeś tyle siły?
Bo ja jestem koksem, a ty jesteś mega nobem, <laughs> haha.
O nie, widzowie, dobra, w takim bądź razie musimy sobie podejść do tych sztang, widzowie, i wziąć sobie jakieś wyposażenie za kilogram, a dalej jest za pięćdziesiąt kilo. I teraz musimy klikać, hup, hup i jak największego bica robimy. Mamy teraz dziesięć siły, a potrzebujemy pięćdziesiąt, żeby mieć kolejny ciężarek. Ale może w międzyczasie ustawmy sobie pociąg na biceps, czyli żeby cały czas mi robiło, a my sobie kliknijmy cztery darmowe spiny. I uwaga, pierwszy spin, oby wyleciało coś bardzo dobrego, czekajcie, uwaga. I wylatuje piąstka razy sto, ja, ale to super jest. Klikamy kolejny raz. Błagam, żeby wyleciało czerwone. Uwaga i... O nie, no znowu ta piąstka. Kręcimy po raz kolejny i żeby wyleciał ten pecik, widzowie. Chcę go bardzo mieć. Uwaga i yo, ale mamy bista. Ognista bestia. Chcę go zaraz sprawdzić. I mamy tutaj jeszcze, uwaga, teraz wyleci nam sto zwycięstw jeszcze raz, czyli mamy już dwieście zwycięstw, ale super. W takim razie zobaczmy jeszcze naszą płomienną bestię. Wyposażmy sobie i uwaga, mamy takiego oto pecika. Ale jeszcze oprócz tego musimy sobie oczywiście wypracować siłę ręki. Dlatego weźmy sobie coś takiego i uwaga, zacznijmy sobie trenować naszą rękę, wytrzymałość dłoni, uwaga, wow, ale nam wzrasta ta siła, ale jesteśmy już dobrzy.
O, widzę, że przypakowałeś, ale to i tak jest mega słabo.
Przynajmniej się staram, ty masz aż siedem milionów siły, wow, ja chcę cię pokonać, jak być takim siłaczem jak ty?
Żeby mnie pokonać, najpierw musisz stoczyć pojedynek z tym ziomkiem, ale on cię rozwali.
O ja, dobra widzowie, musimy teraz stoczyć pojedynek na rękę z takim oto tyranem. To jest taki bambiczek, okej, a dalej mamy coraz cięższych ludzi. O, o, dobra, zobaczmy teraz w takim razie tego, dam radę z nim, Pimpek?
<laughs> Dawaj, tyran, musisz rozwalić Luczka.
O ja, dobra, w takim razie klikamy, uwaga i... Wow, pokonałem go, ale to było proste.
Nie wierzę w to, tyranie, jakim ty jesteś nobem. Dobra, może go ci się udało pokonać, ale tego nauczyciela nie rozwalisz.
O ja, nie no, pokonam, dobra, chcę zobaczyć, czy pokonam tego medium nauczyciela. On wygląda, jakby był pewny siebie, ale uwaga, podchodzimy i siłujemy się na rękę, dawaj tutaj.
Nauczycielu, rozwal tego Luczka!
O nie, dobra, bijemy się z nim na rękę, widzowie, z tym nauczycielem i uwaga, nasz pasek jest zielony w tym momencie tutaj na dole. Uwaga, klikamy jak najszybciej, dawaj, chyba go pokonam jak najszybciej.
Nie, nauczycielu, dajesz, dajesz!
Uhu, dałem radę, ale to jest łatwe. Ale, e, Pipek, chwileczkę, tutaj jest jakiś siłacz, o o.
Szczur siłowni, jego na pewno nie pokonasz, nawet ja miałem z nim problem.
O nie, muszę z nim dać radę. Yy, dzień dobry.
Yy, wiem, że pan jest z siłowni, ale dam radę z panem walczyć. Uwaga, podchodzimy i bijemy się. I pum! Dawaj jak najszybciej. A, nawalam!
Nie pokonasz go, haha, dawaj go!
Nawalam jak najszybciej, dobra, uwaga i... I daję radę, uwaga, już jest końcówka, dałem radę, pokonałem go!
Nie no, jakim cudem, ty chyba oszukujesz!
O nie, nie oszukuję, w ogóle jestem najlepszy, a tutaj jest, o, o, szef mafii, a tutaj jest champion, ale chodźmy może najpierw do szefa mafii, chcę go pokonać, uwaga, i czy uda nam się go pokonać? Dawaj, o, e, o, nie, nie udało się, ale nas rozwalił!
I dobrze ci tak, jego już na pewno nie pokonasz.
No nie, w takim razie widzowie musimy iść trochę poćwiczyć, bo oczywiście nie damy rady. Dobra widzowie, kupmy sobie jeszcze oczywiście V I P a na początek. Będziemy mieli nawet trzy razy zarobki ze szkolenia, więc chcę go kupić widzowie za dwieście pięćdziesiąt robuxów. I uwaga Pimpek, jestem V I P-em, za chwilę cię pokonam. O, o yeah.
Ale słaby pet, no nie mogę, wiesz co, chyba dam ci jednego mojego, bo mi jest ciebie szkoda.
No ty w sumie masz bardzo fajne pety, masz takie dwa dinozaury.
Dawaj, wymieńmy się, dam ci coś.
O ja, na serio mi coś dasz, Pimpek?
No, na przykład coś takiego, <laughs> ale słabe.
Ej, małpy, no weź, ja mam mocniejszą, od... ja mam coś mocniejszego od tej małpy.
No dobra, weź może to, to ci się przyda.
Wow, ale to jest lawowy tygrys, on jest taki mocny, cztery tysiące razy siły, dobra, chcę go, dziękuję ci, Pimpek.
Proszę, i tak mnie nie pokonasz.
O nie, no jak to nie, będę teraz ćwiczył ile wlezie, dobra, w takim razie załóżmy sobie tego lawa tigera i uwaga, chcę go wyposażyć i uwaga, mamy go, dziękuję ci, Pimpek.
Proszę, Luczek, powodzenia, ćwicz, bo ja będę też silniejszy.
O ja, dobra widzowie, w takim bądź razie zobaczmy sobie teraz tutaj trening oczywiście na takich rzeczach do boksowania. I uwaga, chcę tutaj wejść, uwaga, bijemy się tutaj, pum, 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 pum. Ale nam siła rośnie, już mam sto tysięcy prawie. Pimpek, dzięki ci wielkie za tego peta, to na pewno mi dużo da, naprawdę.
Dobra, nie ciesz się tak, tylko ćwicz.
Dobra, idę dalej w takim razie, uwaga, nawalamy, tutaj jest już coraz lepiej, oh my god, za chwilę pokonam wszystkich, za chwilę nie będę mieć już nuba, ale może chodźmy na widzowie coś cięższego, na przykład na tą złotą. Tak, to jest widzowie taki worek treningowy dla V I P-ów i zobaczcie widzowie, on tutaj daje osiemnaście aż, uwaga, nawalamy i mamy już milion. Ej, Pimpek, za chwilę będę tyle co ty miał.
Nie, no niemożliwe, ty mnie nie przegonisz.
Jasne, że cię przegonię, zobacz, już nie jestem nubem, za chwilę nie będę już nubkiem, mam już pięć tysięcy, pięć milionów, sześć milionów siły, woohoo!
O nie, tak nie będzie, ja też ćwiczę. Widzisz, jaki mam wielką sztangę?
Za chwilę cię prześcignę, a ty tutaj ćwiczysz na sztandze, oh my god.
I mam dwadzieścia milionów siły, nie rozwalisz mnie.
Za chwilę cię pokonam, Pimpek, dobra, nawalamy widzowie jak najszybciej. I weźmy sobie to co Pimpek, czyli widzowie coś takiego. Uwaga, jaka wielka sztanga. I zobaczcie jak ja wyglądam, Pimpek, o tak, teraz będę ćwiczył, już mam milion mocy, a siły to mam trzynaście i pół miliona.
No nie, czemu ci tak dobrze idzie? Ja też nie mogę być gorszy.
Nie, nie, tak nie może być. Dobra widzowie, klikamy jak najwięcej i chodźmy w takim razie teraz do szefa mafii. Musimy pokonać w tym momencie szefa mafii, a potem tego oto czempiona. Mam nadzieję, że nam się uda. Dobra, Podchodzimy do niego i uwaga, nawalamy się, uwaga i pu, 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 pu. O tak, ale to było proste.
Jakim cudem ty go pokonałeś? To jest niemożliwe!
Ale spokojnie, teraz nam został czempion, ostateczny boss tej oto mapki, a potem będzie coś silniejszego. Dobra, uwaga, nawalamy i... U, no, ale to było łatwe, dałem radę.
Co, pokonałeś nawet bossa? No nie mogę, to może ze mną się teraz zmierzysz, co?
Yy, no dobra, możemy się zmierzyć, ale chyba jesteś silniejszy ode mnie, dawaj na stół.
Skoro jego pokonałeś, to teraz mnie dawaj. Uwaga, lecimy!
O ja, dobra, nawalamy, o, staram się.
Nie no, rozwalę cię, ale łatwo!
O nie, ale prawie dałem radę, uwaga i... O nie, dobra, przegraliśmy z Pimpkiem, widzowie. Ale dobra, w takim razie musimy go jakoś prześcignąć. Tutaj oczywiście jest ucieczka ze szkoły i możemy iść dalej, ale musimy mieć piętnaście tysięcy wygranych. Tak więc dobra, musimy teraz to zrobić. Musimy, widzowie, pokonać tego bossa paręnaście razy. Dobra, tak więc uwaga, plus sześćset wygranych, musimy cały czas z nim walczyć. Dobra, widzowie, mamy już piętnaście tysięcy wygranych i uwaga, przechodzimy dalej. I tutaj mamy coraz silniejszych ludzi. Zobaczmy, kto tutaj stoi przy stoliku, uwaga. Mamy tutaj rozrusznika, który jest pierwszy, potem mamy cybergliniarza, cyberzabójcę, o, o, ten już wygląda naprawdę groźnie. Mamy rozpruwacza, czyli takiego szalonego doktorka oraz Water A I, o nie, to jest chyba robot, który na pewno nas zabije. Pimpek, w takim razie chodźmy spróbować oczywiście na rozruszniku coś rozwalić. Uwaga, klikamy i pum, dobra, damy radę z rozrusznikiem, tak jest.
Dobra, on był słaby luczek, on się nie liczy.
To w takim razie zobaczmy tego cybergliniarza. Uwaga, i je nawalamy. O nie, dobra, on już nas rozwalił. W takim razie musimy iść zacząć ćwiczyć, Pimpek. Biorę sobie naszego bicepsa i ćwiczymy sztangami. Tak jest, uwaga, robimy sobie jak najwięcej siły w tym momencie.
Nie uda ci się, zobacz, ile ja mam siły.
Jak ty masz, Pimpek, już sto trzydzieści milionów? O nie, widzowie, musimy teraz sobie coś dokupić. W takim razie zobaczmy sobie w sklepie jakieś rzeczy, które możemy kupić. I kupmy sobie trzy jajka za siedemset pięćdziesiąt robuxów, tak, a w nich oczywiście możemy wylosować takiego wiertarka steampunk, który ma osiemdziesiąt tysięcy siły. A on jest naprawdę dobry. Uwaga, to w takim razie zróbmy to. I uwaga, jestem ciekawy, co nam wyleci. Wow, trzy razy rzadkie steampunkowy rekin. Dobra, widzowie, ale on chyba nie jest zbyt cenny. On ma tysiąc siedemset pięćdziesiąt siły. Dobra, w takim razie wyposażmy go i spróbujmy teraz ćwiczyć. Wow, teraz nam dodaje po dwa miliony, ale to jest dobre.
Ej, chwila, co ty masz za pety? Czemu ty jesteś taki silny?
O tak, za chwilę będę... O tak, Pimpek, za chwilę cię przegonię. A teraz chodźmy sobie oczywiście pobić się na tym punchline. I uwaga, zobaczcie, jak szybko nam leci. Mamy już sto milionów, Pimpek.
No co, dobra, ja też biję, chodź tutaj.
Ja zaraz cię przegonię, będę silniejszy na pewno.
Nie, ja będę silniejszy, nie ma opcji.
I uwaga, widzowie, zobaczcie, ile mamy siły, aż jeden i sześć biliona. A ty, Pimpek, ile masz?
E, skąd ty masz tak dużo siły? To jest nieuczciwe.
Ej, a ty masz taką śmieszną zieloną rękę, ale dobra, Pimpek, w takim bądź razie ja muszę iść oczywiście zmierzyć się z tym medium cybergliniarzem, który nas pokonał. Uwaga, nawalamy go, uwaga i dobra, to było proste. W takim bądź razie chodźmy teraz do cyberzabójcy, Pimpek.
O nie, cyberzabójca, nie rozwalisz go.
Haha, pokonałem go, okej, ale teraz jest przed nami szalony doktorek, który jest naprawdę silny. Uwaga, zobaczmy, czy damy radę z cyberpotworkiem. Nie, nie daliśmy rady, ale on jest silny, spróbujmy jeszcze raz. Uwaga, nawalamy. Nie, on jest za silny na nas.
Ajajaj, no i co? Jednak nie jesteś taki silny.
Tak, nie jestem taki silny, to chodź w takim bądź razie na stolik. Chcę zobaczyć, czy dam radę sobie z tobą, cwaniaku.
Eee, no chyba nie, ja nie chcę się chyba z tobą siłować na rękę.
Dawaj, zobaczymy, czy jesteś taki silny, no chodź.
No dobra, ale i tak cię rozwalę, co nie? Lecę!
Dobra, teraz ja rozwalam ciebie, Pimpek. Wow, dobra.
Jaki ty jesteś silny, zostaw mnie!
Haha, pokonałem cię, ale to było proste, bułka z masłem. Ale w każdym bądź razie chcę jeszcze pokonać tego rozpruwacza i łotra A I. Weźmy sobie w takim razie jeszcze taką oto oczywiście sztangę i poćwiczmy. Uwaga, dobra, musimy być jak najsilniejsi. W takim bądź razie zmierzmy się jeszcze raz z tym rozpruwaczem. Teraz muszę go pokonać. Uwaga, nawalam i... O, jest w łeb w łeb, ale chyba dam radę. Uwaga, klikam. I tak jest, widzowie, wygraliśmy oczywiście z tym rozpruwaczem. A teraz została nam sztuczna inteligencja, czyli taki oto robot. Z tym już może być ciężko, ale spróbujmy. Uwaga, nawalamy i automatycznie klikanie i... A, nie dałem rady. Sztuczna inteligencja jest dla nas za silna, Pimpek.
O tak, ale serio nie dasz jej rady?
Niestety, jestem za słaby, ale jak widzę, wystawiam łapkę w górę i suba, to nagramy to kiedyś.